Druga wojna punicka. Rok 216 przed naszą erą. Na polu bitwy pod Kannami rzymska armia zostaje dosłownie zmieciona z powierzchni ziemi. To jedno z największych upokorzeń w dziejach Wiecznego Miasta. Na placu boju pozostaje ponad 50 tysięcy zabitych legionistów, a ich pogromca Hannibal Barkas stoi u progu największego triumfu w historii. I właśnie wtedy rodzi się pytanie, które od 2000 lat rozpala wyobraźnię. Co by było, gdyby Hannibal nie zatrzymał się pod murami Rzymu, ale zadał cios ostateczny i unicestwił republikę? Fakty. Żeby odpowiedzieć, co mogło się wydarzyć, najpierw musimy przypomnieć fakty. Druga wojna punicka rozpoczęła się w 218 roku przed Chrystusem. Hannibal, młody, charyzmatyczny wódz Kartaginy, złożył ojcu przysięgę, że zawsze będzie nienawidził Rzymu. I dotrzymał jej w sposób, który przeszedł do legendy. Przekroczył Pireneje, potem Alpy, prowadząc armię złożoną z żołnierzy iberyjskich, libijskich i numidyjskich, a wraz z nimi słonie bojowe, które dla Rzymian były niczym zjawy z innego świata. Już na samym początku wojny Hannibal zadał Rzymianom potężne ciosy. Najpierw nad rzeką Trebią, potem nad jeziorem Trazymeńskim, gdzie wciągnął całe legiony w pułapkę i wyciął je w pień. Ale prawdziwy majstersztyk przyszedł pod Kannami w 216 roku przed naszą erą. Hannibal ustawił swoją armię w półksiężyc, wciągnął rzymską masę do środka i zamknął ją niczym kleszcze. To była rzeź, największa klęska w historii Republiki. I wtedy, choć droga do Rzymu stała otworem, Hannibal nie zdecydował się na marsz na Wieczne Miasto. Dlaczego?
Brakowało mu machin oblężniczych, nie otrzymał też odpowiedniego wsparcia z Kartaginy, a Rzym, choć pokonany, nie był złamany. Zastosował taktykę spalonej ziemi. Wycofał się do defensywy i w końcu odbudował siły. Lata później Scypion Afrykański wylądował w Afryce. Zmusił Hannibala do powrotu i rozgromił go pod Zamą. Rzym zwyciężył, a Kartagina została skazana na powolną śmierć. Alternatywa. Ale wyobraźmy sobie teraz inny scenariusz. Co by było, gdyby Hannibal po Kanach nie czekał, tylko ruszył od razu na Rzym? Jest rok 216 przed naszą erą. Armia Hannibala, choć zmęczona, niesie ze sobą legendę niepokonanego wodza. Kartagiński generał pociąga za sobą także wielu sojuszników. Część miast italskich, zniechęconych rzymską dominacją, przechodzi na jego stronę. Kapua, jedno z najbogatszych miast Italii, otwiera bramy przed Hannibalem i zapewnia mu zaplecze. W tym alternatywnym świecie Kartagina nie pozostaje bierna. Senat Punicki wysyła posiłki, piechotę, jazdę numidyjską i, co kluczowe, specjalistów od machin oblężniczych. Hannibal zamiast latami manewrować po Italii, gromadzi siły i kieruje je na samo serce republiki. W 215 roku przed naszą erą rozpoczyna się oblężenie Rzymu. Miasto jest zaskoczone. Po masakrze pod Kannami nie ma już wystarczających legionów, aby prowadzić długą obronę w polu. Ludność wiecznego miasta zamyka się za murami, ale nastroje są ponure. Wieść o rzezi legionów wciąż jest żywa, a sprzymierzeńcy zaczynają porzucać republikę. Hannibal uderza falami. Najpierw blokuje miasto od strony Tybru, odcinając dostawy z południa. Potem ustawia machiny oblężnicze i zaczyna szturmować mury. W końcu, po kilku miesiącach, brama Kapena zostaje przełamana, a punicka armia wdziera się do środka. Rzym płonie. Kapitol zostaje splądrowany, Senat zniszczony.
Wódz Kartagińczyków nie powtarza błędu sprzed wieków, kiedy to Brennus ograbił Rzym i odszedł. Hannibal postanawia unicestwić republikę raz na zawsze. Elity rzymskie zostają wymordowane, a ocalałych obywateli sprzedaje się w niewolę. W kolejnych latach Kartagina wykorzystuje chaos. W 214 roku przed naszą erą zdobywa Sycylię, odbierając ją raz na zawsze Rzymowi. W 210 roku przed naszą erą pod jej panowaniem znajduje się cała Hiszpania. W Grecji miasta państwa w końcu oddychają z ulgą. Nikt nie zmusza ich już do walki z rzymskim imperializmem. Zamiast tego Kartagina nawiązuje z nimi sojusze handlowe. W 200 roku przed naszą erą świat śródziemnomorski wygląda zupełnie inaczej. Rzym nie istnieje. Zamiast niego rośnie potęga punicka, imperium morskie, handlowe i kolonialne. Z Afryki Północnej przez Hiszpanię, Sycylię i Italię, aż po południową Galię rozciąga się strefa wpływów Kartaginy. Śródziemne Morze Rzymskie? Nie, to teraz Mare Punicum, Morze Kartagińskie. Alternatywa. Dalsze stulecia. Pierwszy wiek przed naszą erą. Złoty wiek Kartaginy. Kartagina rośnie w siłę. Kontroluje Sycylię, Sardynię, Korsykę, Hiszpanię i bogate ziemie w Afryce Północnej. Do tego dochodzą kolonie w Galii i sojusze z Grecją. Powstaje coś na kształt federacji miast i kolonii, luźno zorganizowanych, ale niezwykle bogatych. Zamiast rzymskich dróg i akweduktów mamy sieć portów, magazynów i faktorii handlowych. To morze, nie ląd, staje się kręgosłupem Imperium Punickiego. Pierwszy wiek naszej ery, religia i kultura. Bez Rzymu nie powstaje cesarstwo. Brak wspólnej administracji oznacza brak spójności kulturowej Europy. Zamiast łaciny lingua franca staje się punicki, język kupców, oraz greka, język uczonych. Chrześcijaństwo nie zdobywa masowego poparcia. Bez rzymskiej sieci dróg i prowincji nie ma struktury, która pozwoliłaby mu się rozprzestrzenić.
Prawdopodobnie pozostaje małą sektą judaistyczną na Bliskim Wschodzie. Europa Zachodnia trwa w politeizmie, w kulcie Baala, Tanit i Melkarta. Od III do IV wieku naszej ery. Wschodnia rywalizacja. Na wschodzie nie ma rzymskiej przeciwwagi dla Persji. Imperium Partów, a później Sasanidów staje się naturalnym rywalem Kartaginy. Zamiast starcia Rzym kontra Persja mamy odwieczną rywalizację Kartagina kontra Persja o kontrolę nad Bliskim Wschodem. Być może dochodzi nawet do tego, że Grecja i Egipt stają się punicko-perską strefą buforową, co całkowicie zmienia historię tamtego regionu. V wiek naszej ery. Zamiast upadku Rzymu. Nie ma czegoś takiego jak upadek Cesarstwa Rzymskiego. Nie ma barbarzyńców zdobywających Rzym, nie ma Bizancjum, Germanii, a Hunowie nacierają, ale nie rozbijają jednolitego imperium, bo takiego nigdy nie było. Zamiast tego północ Europy pozostaje plemienna, a południe śródziemnomorskie żyje handlem, flotą i miastami portowymi Kartaginy. Średniowiecze, Europa punicka. Wyobraźmy sobie średniowiecze w tej alternatywie. Nie ma papieża w Rzymie, nie ma kościoła jako instytucji scalającej kontynent. Zamiast tego kultura punicka i grecka mieszają się, tworząc synkretyczne systemy wierzeń i prawa. Brak chrześcijaństwa oznacza brak krucjat, brak renesansu, brak uniwersytetów w formie, jaką znamy. Europa rozwija się inaczej, bardziej kupiecko, bardziej lokalnie, mniej centralistycznie. Nowożytność, dominacja lub słabość. Czy Kartagina przetrwałaby aż do czasów nowożytnych? Tu zdania historyków alternatywy byłyby podzielone. Z jednej strony jej system kupiecki morski wydawał się mniej trwały niż rzymski. Z drugiej strony, gdyby potrafiła modernizować flotę i kontrolować szlaki, mogłaby stać się potęgą kolonialną na długo przed Hiszpanią czy Portugalią. Może to właśnie Kartagińczycy, a nie Kolumb, odkryliby Amerykę.
Konsekwencje. Co by to oznaczało dla świata? Po pierwsze, polityka. Kartagina prawdopodobnie stworzyłaby imperium handlowe i morskie oparte na koloniach i portach. Europa Zachodnia pozostałaby zdominowana przez Celtów i Germanów. Po drugie, religia. Brak Imperium Rzymskiego to brak drogi dla chrześcijaństwa. Nowa wiara w Jezusa z Nazaretu mogłaby pozostać jedną z wielu małych sekt. Europa na wieki mogła pozostać pogańska, czy to w wersji punickiej, czy germańskiej. Po trzecie, kultura i język. Bez łaciny nie byłoby języków romańskich. Bez prawa rzymskiego nastąpiłby inny rozwój państw i instytucji. Bez kościoła nie byłoby wspólnoty, uniwersytetów, renesansu w znanej formie. I wreszcie dalsza historia. Bez Rzymu Europa mogłaby nigdy nie stać się kolebką Zachodu. Być może w nowożytności zostałaby skolonizowana przez Arabów albo Persów. Prawdopodobieństwo. Ale wróćmy na ziemię. Jak realne było to zwycięstwo Hannibala? Historycy są zgodni. Nawet po Kanach Rzym nie był łatwym celem. Miasto miało potężne mury i zasoby ludzkie, a Hannibal, choć genialny taktyk, nie dysponował machinami oblężniczymi ani wystarczającymi siłami, by prowadzić długie oblężenie. Kartagina nie wysłała mu odpowiedniego wsparcia, a bez niego zwycięstwo było nierealne. Dlatego prawdopodobieństwo, że Hannibal faktycznie zniszczyłby Rzym, ocenia się nisko, może 3 na 10. Hannibal mógł wygrać wiele bitew, ale nie całą wojnę. Zakończenie. A jednak ta wizja wciąż rozpala wyobraźnię. Bo gdyby Hannibal naprawdę unicestwił Rzym, świat, w którym dziś żyjemy, wyglądałby zupełnie inaczej. Bez łaciny, bez chrześcijaństwa, bez fundamentów prawa i kultury rzymskiej. Może mówilibyśmy dziś językiem punickim bądź pokrewnym do punickiego, a na naszych placach stałyby świątynie Baala, a nie katedry gotyckie. Na szczęście albo nieszczęście historia potoczyła się inaczej. Rzym przetrwał, a dzięki temu powstała cywilizacja, którą dziś nazywamy Zachodem. Jeśli spodobała Ci się ta alternatywna wizja, daj znać w komentarzu i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków z serii Historia Alternatywna. Dziękuję.